Telewizja terenowa.
Matko Boska. Matko Boska, ja tu się nie mogę teraz z tym światem pogodzić. Jak to było kiedyś. No nie, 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 nie do opowiedzenia. Jak to było kiedyś.
I ciągle wieczna tutaj zabawa, nieustanna zabawa, zabawa trwa. Niech będzie tak, jak chcesz, żeby było, tak jak ci się przyśniło. Zabawa trwa. I latino. Nieustannie tęsknisz za tym, co było, nawet teraz przed chwilą zabawa trwa. Niech będzie tak, jak chcesz, żeby było, tak jak ci się przyśniło. Zabawa trwa.
Da, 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 zabawa, zabawa.
Ten początkowy obraz był taki bardzo mocny, wyznaczanie narożników tego domu. Że to było naprawdę takie święte przestawianie tych taboretów, takie wyznaczanie takich jakby świętych miejsc, nie? Wobec których człowiek jakby zajmuje przestrzeń, że to nie jest tak, że stawiam sobie dom w ogóle jakby, nie, że to jest jakaś taka święta przestrzeń. A później jak ten spektakl jakby tak no, płynął, płynął, to jakoś trochę straciłam z nim kontakt, może dlatego, że zaczęłam patrzeć właśnie na tą pracę jak na spektakl. Dopiero już po zakończeniu mi się to ułożyło, że to właściwie nie było, no, że teatr był tylko składową jakby tego, że tak naprawdę to chodziło o pokazanie świata w takich jakby, w takich różnych wymiarach, nie? Że tej, o czym mówiłyśmy wtedy, że tej dzisiejszości, tej codzienności, tej, nie wiem, aktualnej muzyki nie byłoby bez tej przeszłości, bez tego zakorzenienia właśnie w miejscu, w ludziach, w historii, która jest, ale też bez tych przeszłych zupełnie żywotów, bez tego pana Jana Szymczyka, innych Łemków, bez tej tragedii, akcji Wisła, że to by była zupełnie inna historia. Nie?
I powiem ci, babka, że gdyby jeden taki, zdróweczko oczywiście, Od Niemiec. To by mnie tu wcale nie było. A wspomni Hałas słów parę o tym, jak to był dzieckiem i nie mówił wcale aż do 7. roku swego życia. A w pierwszej klasie był 3 lata bez mała i nauczyciel myśli, no, zakuta pała. Ale nie, tego nie. Lecz prawda jest prosta, że go matka i ciotka na rękach do jasła niosła. Do lekarzy, co to mieli pomóc sprawnie i bez bólu, ale nie pomogli, bo nie mogli. 4! Aż pewnego razu latem piorun trzaśnie jakby batem, matka pada porażona, moje drogie dzieci woła, moje dzieci ukochane, co się teraz z wami stanie, myśli. I tragedia wielka we wsi, to się w głowie nam nie mieści, jak to tak się porobiło. Młodą matkę nam zabiło. Jak to tak? Jak to tak? 4!
I mi się wydaje, że ten stół był też tak symbolicznie, trochę, że te tragedie, że po prostu ci ludzie, tyle im się wzięło. Teraz zapraszamy tam choćby przynajmniej tą historię, te wspomnienia, żeby mieli przestrzeń, że tu jesteście przecież częścią naszej historii, naszego świata.
No tak, i że
naszą kulturą, nie?
I że ten dom jakby wtedy żyje, tak, jak on jest jakby gościnny dla tych, którzy są, ale też dla tych, którzy byli, nie? I że ta obecność też, mówiliśmy o tej obecności Janka Dzwończyka, o Łancia, nie? Który tam cały czas jest. I no i przypomnij, kim dla ciebie jest jakby Dzwończyk tam?
To znaczy, wiesz, ja pytałam potem i się okazało, że to chyba Bóg. Ale dla mnie, jeśli tak mogę mieć jakąś inną fantazję, a myślę, że mogę, że oni na to też pozwalają, że to był właściwie właśnie Symczyk.
Szymczyk.
Szymczyk, że to był. Że to jest po prostu ktoś, kto skreował właśnie jakiś świat w tym domu, że coś po nim jeszcze jest, że on tak choćby nie zrobił tylko do siebie tego, że zapraszał ludzi, bo lubi ludzi, ale tak choćby coś jest po nim. I to się toczy i toczy i dlatego ten duch też tam jeszcze jest. On musi mieć tam jeszcze miejsce, bo bez niego by tego nie było i ten pomysł tego otwarcia siebie na świat, to on z tym zaczął. I bez niego by nie przyszedł Mirek, by tam po prostu nie powstały te rzeczy, nie?
Panie,
To jesteś jednak...
A Belot jak mu przypieprzył gliną prosto w gębę.
Ja teraz mówię! I wiesz, ja teraz nie wiem, nie?
Musiałabyś to zobaczyć.
Bo wszystko się kiedyś kończy, to się kończy, wszystko się kończy.
Starzejesz się. Nie.
Wiesz, że miałam to powiedzieć?
No.
Że ja się starzeję?
Sorry, byłem pierwszy.
Ja nie wiem, ja nie wiem. A wiesz, że on zmarł w 2013 roku? Nie zaśmiejesz mnie, a ona 3 lata później.
Tak.
Jakie to jest wszystko szalone. Ja nie rozumiem, po co ci ludzie tutaj przyjeżdżają. O co im w ogóle chodzi? Kupują tę ziemię za takie duże pieniądze. Dlaczego oni nas nie zostawią w spokoju? Ja nie rozumiem. No to jest jakieś szaleństwo, to jest jakieś szaleństwo.
No, jest to szaleństwo. A pamiętacie tą rodzinę, co mieszkała na dole we wsi? W tym żółtym domu.
Pomarańczowym.
Pomarańczowym.
No.
Też tam kiedyś chciałam zamieszkać. Pamiętacie ich?
Coś ty.
Róża i Teodor.
A, że Róża.
I ich dwie piękne córki. Maria i Ania. Boże, jaka to była piękna rodzina, jak oni się kochali. A wiecie, że ich córki pomarły, gdy miały po 20 parę lat.
Tak.
Po 20 parę lat.
Tak, straszne.
I co? I co? I po co to wszystko? Jak długo to wszystko będzie jeszcze trwało? Jak dobrze, że z każdym dniem zbliżamy się. A on jak długo będzie jeszcze w tym kącie stał? Panie, wyjdź z niego.
Panie Urzędak!
Zrób pan coś dobrego.
Zrób pan coś
Zrób pan coś dobrego.
To nie sikaj, Marta!
Bądźmy dla siebie dobrzy. Kochajmy się. Pomagajmy sobie. I dajmy pan ten domek jeden.
Kochajmy się!
Babka!
Kochajmy
Napij się jednego.
się! Kochajmy! Kochajmy!
Pani Róża, piękny kwiat, miała kolce, że aż strach. Jej popękane serce nie pragnie teraz więcej. Pani Róża, piękny kwiat, miała kolce, że aż strach. Jej popękane serce nie pragnie teraz więcej.